Co słyszałem? Kobietę. Na obcasach.
Teraz? Gdzie?
Tam. Słyszałeś? Jest.
To super dzwonek zareagował.
Tak, i cisza.
I cisza znowu, nie?
No.
Tak, to ja.
To ty dotknąłeś tego... Jak masz tą kropkę punktową, to dwie kratki do góry.
No. No.
Jest jakby załamanie, ale to może być, słuchajcie, ściana obskrobana.
Od ściany, no.
Skrana jest, ściana jest obskrobana, więc krzywo pada promień.
Tak. Tu piszą, że na środku druga kratka.
Wow.
Patrz, stoi.
Mhm, mhm.
Lubię tego używać. Jestem bardzo szczęśliwy.
Jestem bardzo szczęśliwy.
Jesteś szczęśliwy, że przyszliśmy do ciebie?
Hmm.
Zegarek na tą stronę ustawię.
Monika tutaj? Czy... Słyszysz? Pozytywka. Stary, pozytywka się odpaliła.
Tak jest.
Zdenerwuj mnie.
Oj, nie chcesz, żebyśmy cię wkur... wkurzyli. A, a co wtedy zrobisz?
Zdenerwuj mnie.
Cztery światła.
Cztery światła. Raz, dwa, trzy. A gdzie czwarte?
Za... Za drzwiami.
Cztery. Stary, są cztery światła. Stoi tu coś. Ty, zobacz, co się dzieje z robotem. Patrz. Ty, zobacz, gdzie robot jedzie. O, znowu.
Jest tutaj.
Jest. Patrz, co robi, kurde.
Tutaj też jesteś. Dziękuję za odpowiedź, dziękujemy.
Czyli okrążają nas.